Dzisiaj gościem kanału Monika o Seniorach jest doktor nauk medycznych Alicja Klich-Rączka. Dzień dobry, pani doktor.
Dzień dobry.
Jaka jest najlepsza forma profilaktyki, dzięki której osoby starsze mogą na długo zachować dobrą formę fizyczną i umysłową?
Od zarania wieków szukano takiej, takiej metody i tych metod było całe mnóstwo, najbardziej wymyślne, jakieś, nie wiem, żeńszenie, kąpanie się, żeby zachować cerę piękną w kozim mleku i tak dalej. I właściwie wszyscy, zwłaszcza wielcy tego świata, próbowali co zrobić, jakich leków, jakie leki stosować, żeby zachować młodość i sprawność. No i co rusz pojawiają się, a to może witamina E, może witamina A, może hormony, może sterydy, może zwykła aspiryna, która rozpuszcza, polopiryna, polokar, który rozpuszcza blaszki miażdżycowe, może statyny, czyli te, które uszczelniają nam blaszki miażdżycowe i nie, nie dojdzie do wszelkich powikłań. No i oczywiście wszystko to są mity, a jeszcze oczywiście, jeszcze oczywiście takie rzeczy jak miłożąb, żeńszeń i tak dalej. Były najbardziej w średniowieczu wymyślne metody, jak na przykład, nie wiem, jądra wołu, które tam ucierano, żeby, żeby zachować taką metodę. I na przykład bardzo ciekawą, w cudzysłowie, metodą było łapanie oddechu dziewic, na przykład w średniowieczu. Panowie obcowali jakby nie fizycznie, ale przebywając w towarzystwie młodych kobiet, łapały, łapali ich oddechy, żeby zachować młodość. I ta metoda, o dziwo, podoba się nawet w dwudziestym pierwszym wieku, ale niestety muszę rozczarować, nie jest skuteczna. Natomiast tak naprawdę, czyli żadne leki, żadne leki. Mimo że próbowano różnych, żadne. Natomiast co? Ruch. Ruch to jest metoda absolutnie doskonała na zachowanie sprawności i już Hipokrates mówił, że spacer jest najlepszą metodą zachowania sprawności. Wszystkie narządy nieużywane zanikają i tak rzeczywiście jest. Wobec tego ruch, on sam odkrył, że to ruch decyduje o tym, jak długo tak naprawdę żyjemy. I tutaj profesor Dega, e, żyjący w, w dwudziestym wieku, e, bardzo mądry polski profesor, mówił, e, ruch, e, leki można zastąpić ruchem, ale ruchu nie zastąpi się żaden, żadnym lekiem. I tak naprawdę to jest, jak my szukamy takich tajem, tajemnic długowieczności, mówimy ruch, sprawność fizyczna, sprawność też mentalna, nie zamykanie się na żadne takie w czterech ścianach, ja tutaj sobie spokojnie do, doczekam swoich dni. Nie, otwartość na, na wszelkie kontakty, sprawność taka mentalna.
Nasz mózg to można porównać do takiego lasu, w którym jak nie będziemy przecierać ścieżek w tym lesie, nie będziemy chodzić, czyli usprawniać różnych połączeń synaptycznych w głowie, połączeń między poszczególnymi komórkami nerwowymi, to zarosną nam chwastem. Zachwaści nam się mózg i ten las nie będzie taki przejrzysty, otwarty, słoneczny. Czyli nasza głowa musi być taka otwarta na to słońce, które, które tam do naszej głowy dochodzi, czyli my musimy być otwarci na wszelkie bodźce, żeby po prostu ten mózg zachować w jak najlepszej sprawności.
Ile lat miał pani najstarszy pacjent?
W ramach badania polskich stulatków odwiedziliśmy z koleżanką, odwiedziłyśmy z koleżanką pacjentkę, która miała sto dwanaście lat. Nie do końca jesteśmy, byliśmy wtedy pewni jej wieku, dlatego że część y, osób y, takich długowiecznych, stuletnich ma nie do końca prawdopodobne dokumenty. To znaczy, jeżeli nie jest to oryginalny akt urodzenia, y, tylko jest to jakoś przepisywany, to już istnieją pewne wątpliwości. I w badaniach polskich stulatków okazało się, zresztą podobnie w świecie, że około dziesięć procent tych stulatków nie ma, że nie jest to do końca udokumentowany wiek, ale osoby w sto dziewięć lat, sto siedem, to kilka przewinęło się takich z całą pewnością udokumentowanym swoim wiekiem. Niedawno zmarła najstarsza Polka, która była pacjentką mojego kolegi ze Śląska i strasznie mu zazdrościłam, pani Tekla Juniewicz. Niestety nie była moją pacjentką.
W jakim wieku zmarła?
Ona bodajże miała sto, chyba sto czternaście lat.
Piękny wiek.
Tak, ale to, to, to kolega. Ja tak sto dziesięć, no jak mówię, to sto dwunastolatka, może tak, może nie, ale sto siedem, sto osiem, sto dziewięć, sto osiem, to się kilka osób zdarzyło.
Na co trzeba zwracać szczególną uwagę, opiekując się osobą starszą?
Należy przede wszystkim spróbować zrozumieć jej odrębny świat, bo młodzi ludzie często patrzą tak przez pryzmat tego, co oni postrzegają i co powinna według nich robić osoba starsza. Czyli e, powinna żyć tak, jak im się, jak tym młodym się e, osobom wydaje, że powinna się diagnozować, że powinna to, powinna tamto, powinna tamto. Na pewno powinna e, e, być mobilizowana maksymalnie, ale czy na przykład wszyscy starsi ludzie powinni się, e, nie wiem, operować, jeżeli na przykład mają jakąś chorobę, która kwalifikuje do operacji. Jeżeli człowiek starszy nie jest, e, e, nie ma, nie jest ubezwłasnowolniony, ma wła- zachowaną własną wolę, to należy uszanować tą, tą decyzję o na przykład rezygnacji z pewnej diagnostyki, bo często tak młodzi ludzie, którzy czytają pewne objawy chorobowe, dopasowują sobie, bo właśnie tutaj zebrali z internetu taką wiadomość, że nie wiem, obecność krwi w stolcu to na pewno rak jelita grubego, należy wobec tego diagnozować, kolonoskopię wykonać i tak dalej, i tak dalej. Tymczasem my te badania wykonujemy, jeżeli w perspektywie będziemy tego pacjenta kwalifikować do operacji. Jeżeli nie, My nie obciążamy niepotrzebnie taką diagnostyką inwazyjną, ponieważ my wiemy, że tutaj no, decyzja odnośnie postępowania należy do pacjenta. Natomiast my już tak w całej opiece musimy pacjenta tak przede wszystkim nie wyręczać we wszystkim. To jest troszkę tak jak z dzieckiem. Jak go przyzwyczaimy, że, że wszystko zrobimy za niego, to, to dlaczego nie? Tak jest wygodniej. I my często widzimy w szpitalu takie sytuacje, że pacjent przychodzi sprawniejszy do szpitala, wychodzi mniej sprawny. On musi iść do szpitala, bo ma zapalenie płuc, bo ma um, niewydolność serca i tak dalej, ale to badania w całym świecie pokazują. Przychodzą sprawniejsi, wychodzą gorsi, bo, bo y, y, personel szpitalny na przykład wykonuje dużo rzeczy za tych pacjentów i tego na pewno w opiece unikamy. Unikamy też zmian wszelakich, żeby to nie był jeden opiekun, drugi, za chwilę trzeci, ktoś nowy, zwłaszcza dla pacjentów na przykład z otępieniem. To jest niedobry, taka zmienność, taka niestałość jego opieki. Pacjent musi mieć stworzone takie względnie komfortowe warunki, poczucie takiego bezpieczeństwa, że otoczony jest takimi no, przyjaznymi dla siebie twarzami. No i oczywiście w tej opiece unikamy także tych leków, o których mówiłam, unikamy wszelkich takich nieakceptowalnych dla niego zdarzeń, czyli nie wiem, nie wysyłamy go, nie wiem, tam, gdzie on nie ma ochoty pojechać. My musimy starszego człowieka te, trzeba troszkę traktować tak, jak powiedziałabym, delikatną porcelanę, tu i teraz, albo jak jajeczko w cienkiej skorupce. Nie, nie popychać tak ostro, żeby nie doszło do, do zniszczenia tej delikatnej struktury.
Samotność to częsty towarzysz starości. Jak możemy pomóc takiej osobie? Czy mamy jakieś systemowe rozwiązania?
No, nie do końca. To znaczy jest cały pion opieki, różne działy w pomocy społecznej, które wychodzą naprzeciwko takim pacjentom, ale często ci ludzie jednak pozostają samotni we własnym domu. Nie każdy chce przyjąć taką formę opieki, pomocy z zewnątrz, z ośrodków pomocy społecznej. Nie każdy wie, że taka pomoc istnieje. Ja bardzo często spotykam ludzi takich samotnych, zostawionych samemu, samym sobie. Oczywiście gdzieś nawet można być samotnym, mając rodziny i bardzo często jest tak, że ci ludzie mieszkają we własnych domach, zostawieni własnym tylko i wyłącznie samym sobie. Dzieci mieszkają gdzieś na drugim końcu świata, ale ba, mieszkają czasem w Krakowie e, czy gdzieś w, w jakimś tam innym mieście w Polsce i, i ci ludzie są bardzo samotni. Stoi mi przed oczami taka pacjentka, która ma dwoje dzieci w Szczecinie, których nie widziała od kilkunastu lat.
Bo no, tak pewnie z różnych powodów się złożyło, że, że te osoby, te dzieci nie chcą utrzymywać kontaktu z matką. Ale są też osoby, które mają dzieci na przykład w Australii, w Stanach Zjednoczonych czy gdzie indziej, komunikują się z nimi codziennie. Także to jest bar- bardzo różnie, różnie sytuacja wygląda, aczkolwiek no, w większości przypadków ludzie są jednak bardziej samotni niż wcześniej. Mówi się, że starość to jest samotność kobiet, starych kobiet, dlatego że wraz z wiekiem no, ta nadumieralność mężczyzn powoduje, że im bardziej zaawansowana starość, tym tych kobiet jest więcej. Rodzi się sto sześć chłopców na sto dziewczynek, potem te wyrównują się te proporcje gdzieś między dwudziestym a czterdziestym rokiem życia, co tłumaczy się taką bardziej aktywnym życiem mężczyzn, więcej ginie w wypadkach samochodowych, częściej ulegają jakimś chorobom czy nałogom, alkohol, narkotyki i tak dalej. Później jest z kolei nadumieralność związana z chorobami układu sercowo-naczyniowego i tak już od sześćdziesiątego roku życia jest coraz więcej kobiet, ale w zaawansowanej starości jest ich o wiele więcej, na przykład na jedną, na trzystu, na cztery stulatki przypada tylko jeden mężczyzna stuletni. Tylko nie wiedzieć dlaczego na Sycylii na trzy. Czyli jakby relatywnie na Sycylii jest więcej mężczyzn stuletnich. Nie zniszczyła ich vendetta <laughs> mafia, nie wiadomo. Ale tak naprawdę już po, powiedzmy, po dziewięćdziesiątym roku życia znowu dwie, dwie kobiety, trzy kobiety na jednego mężczyznę. Także, a jak jest mężczyzna starszy, to on w większości jest w domu, przy rodzinie, jakoś tak bardziej zaakceptowalny. Natomiast, no, jak powiedziałam, kobiety są same, te, te najstarsze.
Czy to nie wynika poniekąd z tego, że my kobiety bardziej dbamy o profilaktykę w wieku y, wczesnym niż mężczyzna? Często się słyszy, że y, mężczyzna raczej nie pójdzie do lekarza, prawda?
Myślę, że to tylko jest jeden z czynników. Mówi się, że na przykład jesteśmy dłużej chronieni hormonalnie, że oczywiście u kobiet w pewnym okresie zaczyna się menopauza, po czterdziestym, między czterdziestym a pięćdziesiątym roku życia, ale u mężczyzn andropauza zaczyna się płynnie wcześniej. Tym się między innymi tłumaczy. Więcej palą papierosów, więcej piją <laughs> alkoholu, który no, tylko w małych ilościach działa ochronnie, w większych nie. Um, nie do końca da się, da się tak jednoznacznie odpowiedzieć. Być może więcej dbamy też o, o swoje zdrowie, no ale to jest taki bardzo złożony problem. Nie ma takiej prostej odpowiedzi. Może genetycznie jesteśmy bardziej zaprogramowani na, na, na dłuższe lata. Wiadomo, że powiedzmy w, w Polsce średnio mężczyzna żyje tam siedemdziesiąt cztery lata, kobieta, kobieta w okolicy osiemdziesiąt jeden. Także te różnice są rzeczywiście no, istotne, ale wszędzie na świecie jest tak, że kobiety żyją dłużej.
Kto powinien zgłosić się do geriatry? Czy to jest lekarz dla każdego seniora?
Nie, zdecydowanie nie dla każdego. Gdyby przyszli wszyscy do, do geriatrów te sześć i pół miliona czy osiem i pół miliona, licząc od osiemdziesiątego, od sześćdziesiątego roku życia, to byłoby to zupełnie niepotrzebne. Geriatrów aktywnych zawodowo jest trzysta, może czterysta, te dane są takie różne, bo część geriatrów wykonuje taką półspecjalizację, czyli zrobiło specjalizację z geriatrii, ale jest równocześnie lekarzami rodzinnymi, więc do końca trudno powiedzieć, jaką, jaka specjalność dominuje. Oznaczałoby to, że, że, jest, że jeden geriatra musiałby o, o, no, obejmować swoim, swoją opieką bardzo wiele ludzi. Nie jest to potrzebne. Nie jest też wskazane, żeby każdy, kto skończył sześćdziesiąty rok życia, przyszedł do nas. Nie ma takiej potrzeby. Powinien przyjść taki pacjent, który, u którego on sam dostrzega, albo rodzina raczej częściej dostrzega złożoność problemów, czyli ta wielochorobowość, o której mówiłam. Jest kilka chorób równocześnie, które leczone źle, to znaczy jedna choroba leczona dobrze, druga dobrze, ale już złożone razem wcale nie oznacza, że dobrze, bo jedne leki wykluczają albo nasilają objawy drugiej choroby, wykluczają to byłoby całkiem dobrze, ale nasilają. Powiedzmy, że nie wiem, pacjent ma kłopoty żołądkowe, ma kłopoty, ma brak łaknienia, lekarz mu daje metoklopramid. Taki lek na nudności, na poprawę łaknienia, na poprawę perystaltyki. Ale ten lek wywołuje na przykład objawy takie pozapiramidowe o typie choroby Parkinsona. I już jest problem, czyli co, pójdzie, tu ma takie objawy żołądkowe, tu pójdzie do neurologa, dostanie leki w związku z tym, że mu się rozwijają objawy o typie choroby Parkinsona. Albo na przykład leczymy go z powodów bólu reumatycznych, dostaje leki swoje, ale wywołujemy chorobę wrzodową i tak dalej. Czyli, a co więcej, jeden lekarz nie wie o tym, że jest leczony przez tego drugiego lekarza albo nie ma dostatecznej wiedzy o szkodliwości tych leków. Czyli naszym zadaniem jest spojrzenie z lotu ptaka na te wszystkie złożone problemy i żeby nawet z tych zgodnie ze standardami leczonych, bo powiedzmy kardiolog powie tak, ten pacjent musi brać w niewydolności serca taki lek, w, w chorobie niedokrwiennej taki lek, w naciśnieniu taki lek i sam kardiolog napisze osiem leków. A ktoś inny kolejne tam ileś leków i zrobi się z tego te kilkana, kilkanaście, ba, kilkadziesiąt leków i teraz wiadomo, że to szkodzi. Pacjent, który, który bierze więcej niż dziesięć leków, nawet niż osiem leków, to znaczy, że sobie szkodzi. Te leki wchodzą w interakcję. Jedne kłócą się z drugimi i to jest źle. I naszym zadaniem jest tak spojrzeć na pacjenta, żeby wśród tych chorób wybrać te, które wymagają leczenia, bo nie wszystkie choroby da się wyleczyć. My musimy spojrzeć, że na przykład chorobę zwyrodnieniową nie da się wyleczyć. Każdy człowiek starszy Jak szukano na świecie zdrowego stulatka, okazało się, że nie ma nigdzie na świecie zdrowego stulatka, bo wszyscy mają zmiany zwyrodnieniowe. Ba, wszyscy nawet w okolicy osiemdziesiątego roku życia mają chorobę zwyrodnieniową stawów. To znaczy, że wszyscy powinni brać leki? Nie. Okazuje się, że ci stulatkowie wcale nie biorą leków przeciwbólowych, bo one choroby nie wyleczą. Czyli my musimy tak pokierować tym pacjentem, żeby wśród gąszcza, z tego gąszcza chorób wybrać to, co my wyleczymy, poprawimy jakość życia pacjenta i poprawi, pozwolimy mu w komforcie no, funkcjonować dalej.
Wiemy o tym, że geriatria to młoda specjalizacja i nie wszystkim jeszcze znana. Dlaczego warto skorzystać z pomocy właśnie tego lekarza?
No tak, nie wszyscy, nawet lekarze, muszę przyznać, do, widzą konieczność takiej specjalizacji i wspomożenia się taką specjalizacją. Do geriatry trzeba mieć niestety skierowanie. I tu często moi pacjenci mówią, lekarz powiedział, że nie da mi skierowania do geriatry, bo szkoda pani do geriatry. Tak jak kiedyś było szkoda do psychiatry, bo to taka, takie, takie pejoratywne postrzeganie. Ma chorobę psychiczną, idzie do, do psychiatry. Teraz jest taki stary i, i taki zdemenciały i idzie do geriatry. Nie, do geriatry nie musi przyjść ktoś, kto ma tylko i wyłącznie otępienie, choć oczywiście to jest taki dominujący problem. Specjalizacja jest młoda i taka niezbyt, że tak powiem, postrzegana pozytywnie przez naszych decydentów. Zwraca się tutaj uwagę na inne priorytetowe kierunki w medycynie. Geriatra, no to jest takie troszkę, kiedyś świętej pamięci mój profesor, mój pierwszy szef, profesor Kocemba, mówił, że polityka państwa jest taka, że najlepiej wszystkich przepuścić na czerwonym świetle starych ludzi, no bo przecież już nic nie wyprodukują, to po, po co oni są potrzebni. I powiedziałabym, geriatria jakby wtórnie do tego jest tak pejoratywnie postrzegana. No, co geriatra, co geriatra może zrobić? Tymczasem nie. Specjalizacja rzeczywiście no, nie jest stara, to jest powiedzmy dwudziesty wiek, kiedy, kiedy dostrzeżono odrębności tego chorowania w starości. Natomiast, no i nie powiedziałabym, że rozwija się błyskotliwie. To nie jest postrzegana pozytywnie dziedzina medycyna, nawet przez lekarzy. Pamiętam studenta medycyny, który kiedyś po zajęciach z geriatrii powiedział: ojej, pani doktor, pani jest taka fajna, szkoda pani dla tej geriatrii. Czyli ja powinnam zrobić, nie wiem, specjalizację, już nie powiem z jakich dziedzin, żeby to było takie postrzegane pozytywnie, bo szkoda mnie dla geriatrii. Nie myślę, że nie szkoda mnie dla geriatrii, ja lubię to robić i bardzo jestem szczęśliwa, że mam taką specjalizację. Natomiast no, myślę, że będzie się rozwijać lepiej, bo my bardzo duży kładziemy nacisk na, na przykład na nauczanie tej geriatrii na studiach, żeby ludzie młodzi postrzegali tych ludzi starszych inaczej, zwłaszcza że tak naprawdę e, Przybywa ludzi starych coraz więcej, prawda? To jest dziedzina, gdzie pole do działania będzie coraz większe i też no, do całego problemu związanego nie tylko do tych medycznych problemów, ale do problemów opiekuńczych i wszelakich innych, które towarzyszą ludziom starszym.
Pani doktor, serdecznie dziękuję za dzisiejszą wizytę. Mam nadzieję, że jeszcze będę mogła gościć panią na moim kanale Monika o Seniorach.
Dziękuję bardzo.
Widzów zachęcam do zadawania pytań w komentarzach, natomiast jeśli interesuje Cię tematyka Srebrnego Wieku, serdecznie zapraszam do subskrybowania mojego kanału Monika o Seniorach.